Witam bardzo serdecznie, Marta Kucińska, Joga Piękna. Kochani, dzisiaj będę chciała Wam przypomnieć pięć złotych zasad masażu. Kiedy masaż twarzy będzie działał i o jakich zasadach właśnie warto pamiętać, żeby ten masaż był skuteczny. Jak dobrze wiemy, masaż jakikolwiek, czy to będzie masaż ciała, twarzy, jest to praktyka, która bardzo dużo korzyści przynosi naszemu zdrowiu. Przede wszystkim nas relaksuje, odmładza oraz powoduje to, że lepiej krąży nam krew i limfa i w zależności od tego, jaki masaż zastosujemy, takich efektów możemy oczekiwać. Ale na ten temat opowiadam Wam w innych swoich nagraniach, natomiast w tym chcę Wam przedstawić tych pięć złotych zasad. Od razu Was bardzo proszę o komentarze oraz o lajki, dzięki którym pomagacie mi rozwijać kanał, a więcej treści oraz moich kursów, porad, książki, poduszki i inne akcesoria znajdziecie na stronie joga piękna kropka com. Zasada numer jeden. Jeżeli chcemy wykonać jakikolwiek masaż twarzy, to musimy pamiętać o tym, żeby nasze dłonie, jak i cera, oczywiście także twarz, szyja, dekolt, były czyste. Bez tego absolutnie nie wykonujemy masażu, ponieważ możemy sobie wtedy zaszkodzić i wywołać jakiś stan zapalny. W jaki sposób jest najlepiej cerę przygotować? To już jest kwestia bardzo indywidualna, zależna właśnie od potrzeb naszej cery, ale w podstawie bym powiedziała, że dobry, delikatny żel do mycia twarzy, potem jeszcze może być do tego na przykład płyn micelarny, ale jeśli używamy płynu micelarnego, to koniecznie musimy go potem zmyć. Nie jest to produkt, który powinniśmy zostawić na swojej twarzy. Podobnie dłonie, też jak dla mnie wystarczy po prostu mydło, ale są też czasami takie cery bardziej problematyczne, więc wtedy na przykład możemy dłonie przygotować, myjąc je mydłem antybakteryjnym. Jeśli już wiemy, że mamy czystą cerę, to możemy się zabrać za masaż i tutaj będzie zasada numer dwa. Czy ten masaż mamy wykonać przy pomocy jakiegoś poślizgu, czyli kremu, oleju, żelu, czy na czystą, niczym nienatłuszczoną skórę. I tutaj jest kwestia, bym powiedziała, bardzo rozbudowana, ponieważ jeżeli chcemy wykonać taki głęboki masaż, bardzo intensywny, gdzie sięgamy dość głęboko w tkanki, niemalże do okostnej, to wtedy lepiej, żeby ten masaż nie był wykonywany na poślizgu, ale tutaj odpowiednia technika, wiedza i praktyka będzie bardzo potrzebna. Na ten temat opowiadam w moich kursach, między innymi w kursie dotyczącym masażu twarzy i tutaj Wam wrzucam link. Natomiast jeżeli wykonujemy masaże, które mają być bardziej na przykład limfatyczne, czy takie na szybko, liftingujące, to wtedy używamy czegoś, co nam ułatwi ruch. No i tutaj ja zawsze rekomenduję, żeby to był olej do masażu, ponieważ na oleju jest bardzo dobrze i wygodnie zrobić masaż i poślizg jest naprawdę bardzo dobry.
I to jest też bardzo ważne, żeby znaleźć swój olej. Przykładowo, jeżeli ktoś ma cerę problematyczną, na przykład z trądzikiem, to świetny będzie olej z tamanu albo olej nim. I te oleje będą działały właśnie też leczniczo na cerę. Oczywiście podaję przykłady. Cera bardzo sucha, tutaj świetny będzie olej migdałowy. Ale można też znaleźć mieszanki olejów, jak na przykład ten, który tutaj załączam, Joga Piękna, nasz autorski produkt, który świetnie się sprawdza dla skór właśnie dojrzałych, problematycznych, wymagających i takich, które już mają oznaki starzenia się. Kolejna rzecz, którą możemy wykorzystać, może być to jakiś żel. Żel na przykład aloesowy, czy też żel do masażu, który oczywiście też znajdziecie na yoga piękna kropka com. Następnie możemy też wykorzystać czasem wodę, szczególnie jeżeli będziemy robić masaże przy użyciu kamienia gua sha. I jeżeli wtedy wykonujemy taki masaż, to możemy właśnie spryskiwać twarz albo wodą, na przykład wodą w sprayu, czy też sobie przelać do jakiegoś czystego opakowania z pompką, bądź też możemy często maczać gua sha, aczkolwiek no, nie jest to wygodna praktyka, ale jeżeli ktoś z jakiegoś powodu nie chce zapychać swojej skóry i nie chce na przykład sobie ubrudzić włosów, to wtedy woda będzie świetnym przykładem. Kolejna zasada to jest przede wszystkim to, żeby mieć świadomość, że jeżeli masaż wykonamy bardzo późno, tuż przed snem, to możemy się spodziewać porannych obrzęków. A to chyba jest coś, czego raczej byśmy nie chcieli, bo wiadomo, że masaż ma nam poprawić urodę, a nie odwrotnie. Także jeżeli jesteś osobą z tendencją do obrzęków i zdarza Ci się to często, to nie rób masażu tuż przed snem. Najpóźniej wykonaj go dwie godziny przed snem. Natomiast jeżeli nie masz z tym problemów, możesz go zrobić godzinę przed snem, ale też z ostrożnością i obserwacją, jak Twoja twarz wygląda następnego dnia. A dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że w nocy limfa bardzo słabo krąży, a jeżeli my mocno pobudzimy limfę do krążenia, a następnie pójdziemy spać, przyciśniemy tkanki do podłoża, no to wtedy ta limfa nie ma szansy dobrze odpłynąć, stąd rano się zbiera i nagle się budzimy z taką napompowaną twarzą. Natomiast też bardzo często pojawiają się pytania, czy masaż jest lepiej wykonać rano czy wieczorem. I to jest kwestia bardzo indywidualna. Przede wszystkim, czy masz czas i kiedy masz czas? Czy masz go więcej rano czy wieczorem? Na czym Ci bardziej zależy? Bo jeżeli chcesz właśnie, żeby Twoja twarz pozbyła się nadmiaru limfy, czyli opuchlizny, no to lepiej wykonać jest ten masaż rano. Natomiast jeżeli masz więcej czasu wieczorem, a bardziej Ci zależy na masażach regenerujących, rewitalizujących, liftingujących, no to wtedy możesz przeznaczyć ten czas wieczorem. Ja natomiast rekomenduję, żeby masaże robić zawsze też rano i możemy tutaj wykorzystać dosłownie nawet minutę, dwie, trzy, kiedy nakładamy swoją pielęgnację, bo wtedy i tak zazwyczaj Stajemy przed lusterkiem, więc nim kremy czy serum się wchłonie, to możemy zrobić krótki masaż. I tutaj u mnie na kanale znajdziecie takie przykładowe wideo, także nie będę więcej na ten temat w tym nagraniu wspominać. I do tego zachęcam zawsze, dlatego że taki masaż nie tylko nas rozbudzi, nie tylko poprawi krążenie krwi i limfy, ale również wpłynie na to, że, że lepiej się te kosmetyki po prostu będą nam wchłaniać. Także mamy bardzo wiele korzyści z takiego chociażby krótkiego masażu. No i kolejna zasada to zasada, która powinna w zasadzie dotyczyć, zasada w zasadzie wyszło masło maślane, każdą z nas, dlatego że my potrzebujemy wiedzy. Absolutnie to jest, bym powiedziała, bardzo ważna rzecz, bo jeżeli będziemy robić masaż bez wiedzy, to możemy sobie zaszkodzić. Na przykład zbyt częste, bardzo takie głębokie, intensywne masaże mogą spowodować nadmierne wychudzenie twarzy, a nie jest to dobre do twarzy delikatnych, szczupłych, które nie mają zbyt dużo tkanki tłuszczowej. Dzieje się też tak dlatego, że my poprzez taki bardzo intensywny masaż zaczynamy wyciskać limfę. I po prostu ona nie zdąży napłynąć, a my następnego dnia znowu to robimy i wtedy jest taki efekt jakby obniżenia twarzy, zapadnięcia się i zejścia tkanek do dołu. Dlatego dobrze jest takie masaże głębsze, intensywniejsze wykonywać nie częściej niż dwa, maksymalnie trzy razy w tygodniu, ale to dotyczy tylko osób o takich bardziej obfitych twarzach. To jest chociaż bardzo ważna rzecz, o której wspominam. Tych zasad jest wiele. Tych zasad właśnie dotyczących przede wszystkim technik, bo inaczej będziemy robić masaż liftingujący, inaczej będziemy robić masaż drenujący, inaczej będziemy robić masaż pobudzający krążenie krwi i tak dalej. Do tego oczywiście, żeby taką wiedzę posiąść, zachęcam, by przejrzeć sobie tutaj moje treści oraz oczywiście skorzystać z kursów online. W ogóle ja bym powiedziała, że cokolwiek zaczynamy takiego nowego, no to warto zacząć od wiedzy. Czy są potrzebne akcesoria? Kochani, tak. Ja uważam, że tak, dlatego że często akcesoriami nie zrobimy tego, co możemy zrobić dłonią. Tu jest przykład piłeczki wieloigłowej, która będzie cudownie właśnie nam napinać skórę, zagęszczać. Um, a tego z, z dłonią, jeśli chodzi o takie nakłuwanie, przesadziłam, kłucie nie wykonamy. Ta piłeczka też od razu przypominam, jak i inne akcesoria tego typu, na przykład wałek wieloigłowy, one nie przebijają skóry, one ją, tak można powiedzieć, delikatnie za pomocą tępych igieł mocno pobudzają do regeneracji, do krążenia krwi, również limfy, ale także pobudzają oczywiście fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny. Tych akcesoriów mamy bardzo wiele.
E, także warto jest też znaleźć sobie takie, które będą nam służyć i które uzupełnią to, czego nie zrobi dłoń, czyli tutaj chociażby będzie to też bańka chińska albo czasem nawet gua sha. Więcej, tak jak wspominałam, znajdziecie tutaj, natomiast po akcesoria i pozostałe, e, takie, mm, dodatkowe rzeczy, które służą zadbaniu urody, zapraszam Was do mnie na stronę joga piękna kropka com. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to wideo wniosło Wam trochę praktycznej wiedzy, z której będziecie mogli korzystać. Ściskam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.